Stan dróg w naszym mieście, ich nawierzchnia bywa bardzo różna. Wiele ulic, szczególnie w ścisłym centrum Kielc, choć nie tylko, wymaga szybkiej ingerencji służb.
To są działania absolutnie systemowe, dlatego że nasze miasto podzielone jest na cztery sektory. Za każdy sektor odpowiedzialny jest odpowiedni inspektor w Miejskim Zarządzie Dróg, do którego obowiązków należy między innymi objeżdżanie danego sektora i sprawdzanie, czy na kieleckich ulicach i na których ulicach pojawiły się ubytki. Wówczas one są katalogowane i są przesyłane do zlecenia dla Rejonowego Przedsiębiorstwa Zieleni i Usług Komunalnych, które już fizycznie zajmuje się naprawami nawierzchni. Oczywiście otrzymujemy także wiele sygnałów od mieszkańców naszego miasta, zwłaszcza wtedy, kiedy aura jest niesprzyjająca, czyli tak na przykład w tej chwili, gdzie mamy bardzo intensywne deszcze, które powodują nie, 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 nierzadko degradację tych nawierzchni, także również na takie zgłoszenia reagujemy i w miarę posiadanych środków finansowych staramy się te ubytki usuwać.
A skoro o sygnałach od mieszkańców mowa, to niewątpliwie najwięcej wpływa od kierowców, bo nawierzchnia wielu ulic, szczególnie tych, gdzie panuje intensywny ruch pojazdów, przywołuje u nich wielokrotnie widok dziurawego sera holenderskiego, skądinąd doskonałego w smaku, i przyprawia o szybsze bicie serca. Dlatego M Z D stara się w miarę możliwości reagować i zlecać naprawy cząstkowe, oczywiście wtedy, gdy są ku temu odpowiednie warunki.
W tej chwili już Rejonowe Przedsiębiorstwo Zieleni i Usług Komunalnych, które likwiduje ubytki w kieleckich ulicach, dysponuje już taką technologią, która pozwala na trwałe uzupełnienie tych ubytków, czyli jest to troszeczkę inna technologia, jaka jest stosowana w okresie zimowym. Cechuje się ona dużo wyższą trwałością i te remonty cząstkowe zarówno na nawierzchniach bitumicznych, jak i niebitumicznych, czyli na drogach gruntowych, są wykonywane sukcesywnie, aczkolwiek też trzeba powiedzieć, że jeżeli chodzi o te drogi, które mają nawierzchnię nieurządzoną, czyli drogi gruntowe, to te remonty wykonywane są w sprzyjających warunkach atmosferycznych, czyli wówczas, kiedy mamy dosyć stabilną pogodę, czyli warunki zupełnie inne niż te, które mamy obecnie, gdzie są bardzo intensywne opady deszczu. Wówczas trwałość tych prac, które są wykonywane, jest po prostu niewielka.
Przez kilka ostatnich tygodni takie cząstkowe remonty wykonano na wielu ulicach, w tym między innymi na fragmencie Łódzkiej, Radomskiej, Dalekiej, na skrzyżowaniu Husarskiej i Szczepaniaka, a w najbliższym czasie czekają między innymi Chorzowska i wspomniana wcześniej Radomska.